Ej, wróciłem, udało mi się uciec, także dzisiaj ponownie zapraszam was na Among Us z ekipą i od razu przypominam o subskrybowaniu kanału, zostawieniu łap w górę oraz wchodzeniu na trzy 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 Store. Ej, a ja życzę wam miłego oglądania.
Jestem...
Jestem impostorem.
Ja też.
O, ja też.
O, a kim ja jestem?
Chodź, A B, idziemy zabijać.
Nie uwierzysz.
<laughs>
<laughs> No chodź. Ja chcę z wami.
Okej. <laughs> Różowy cze... Ty kurna. Ty kurna.
Fajnie się bawię, widzowie. Crewmate, altruista. No generalnie jest...
Wyjdzie wpadkę.
O
Wyjeb ją.
Co się stało, Mandzio? O co chodzi?
Janusz Korwin-Mikke mówi, złodziejom ucina się ręce.
Co się stało, bo nie wiem.
O co chodzi, Mandzio?
Okłamałeś mnie.
O co chodzi?
Okłamałeś mnie. Okłamałeś mnie. Nie byłeś impostorem.
Złodziejom, złodziejom ucina się ręce.
Okłamałeś mnie.
I tyle.
<laughs>
Ale że ona, o nie!
Janusz Korwin-Mikke tak mówił.
Okej, to mamy dwóch wyklirowanych, skip.
Eee, no nic. Dobra, no to dwóch mamy czystych, to teraz może skipnijmy wszyscy i grajmy dalej.
Nie, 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 nie żaden skip, dlatego ją wywalmy.
Wiesz co, Mitrix?
Oczywiście jestem za wywaleniem wpadki.
Wiesz co, Mitrix? Nie umiesz się bawić.
Nie, nie, Mandzio, pobie pobiega sobie jako crewmate, będzie dobrze.
Trzeba wywalić wpadkę, no.
<laughs>
Nie wiem, no.
Matrix, Matrix, złodziejom się ucina ręce i tyle, po prostu.
Ja wiem, ale wiesz co, no.
<laughs> Ja ale...
Właśnie tak
Widzicie?
Kurde, ale...
Nie, to się nie wydarzyło!
Mandzio, ja dbam o twoje dobro. Dbam o twoje dobro.
Chcecie mi Mandzia wyrzucić?
Ej, idziemy sobie.
<laughs> Fucking swapper.
Wychodzę.
Zajebiste to było akurat.
Chodź, Mandzio.
Dobra, tak, opal gumę. Ja robię swoje zadanie. Idę, z, idę z nimi. Będę z nimi chodził. Teraz jaka jest impostorem w sumie? No bo wiem, że on jest czysty, nie? Kucyk, diabeł, Matrix, dobra, czy już widzimy sobie większość lobby, czy została wpatka, która jest czysta i został ktoś inny. Jak oni słodko wyglądają, ej! To jest actually urocze. Tak jak oni wyglądają, jest naprawdę urocze. Ale z mnie zostawili, dobra. Eee, e, e, e. N ciało. N użytek z mojej roli. Halo, halo, halo. Halo, halo. No i dupa.
To nie A B.
To nie Mandzio.
Okej.
To nie ja.
Sorry, zwróciło mi się coś.
Nawet, nawet przez
To nie Kucu i nie bladii.
To nie ja.
Chyba wpadkę trzeba wygłosować.
Poczekaj, czyli...
No zagłosujcie na
To tak, wpadka jest czysta, więc nie wygłosowujmy wpadki. Eee... Generalnie i Mandzio i eybi co, cały czas razem chodziliście?
Oczywiście, krok w krok.
Nie mów tak, eybi, bo cię wyciszę i nie odciszę już nigdy.
Kurde, ej, coś mnie cofa, coś mnie cofa, chyba będę żygał.
No nie, no kurczę.
A diabeuu i Kucu, wy też cały czas razem chodziliście?
Przepraszam, Nexe, za nami jeszcze chodziłeś.
Tak jest.
Tak, oni też chodzili.
Mitrix, gdzie jest ciało?
W medyku. O kurwiks.
Co się stało?
To Do, me, do medyka wbiegał diabeł i Kucu, kiedy ja z
Do medyka wbiegał diabeł i...
Tak, razem
Mandziem i eybi wybiegawaliśmy.
Ten.
Nie, w sensie...
A kogo to było ciało?
Karygody.
W medyku był również Mitrix jeszcze.
Ja się-
No właśnie.
Ma dwadzieścia sekund to ciało równo.
Ja się- Okej,
Ale
No to my na pewno dłużej byliśmy niż dwadzieścia sekund na dole.
Oj, myślę, że wydaje, że mogło się zgadzać.
Oj, No, zdążyłem zrobić, przyjacielu, Simon Mówi, a Simon Mówi trwa dużo dłużej aniżeli dwadzieścia sekund.
A- Albo to są, albo to są impostorzy, albo na przykład...
Mam megafon, mam megafon, Mam megafon. To na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć w tym momencie jest szeryf, bo szukałem supera, ale go nigdzie nie było w medzie, ani się nie otwiera dekontaminacja.
Słuchamy, Mitrix.
Więc jeżeli nikt nie wybiegał w czasie dwudziestu sekund, to raczej to był szeryf, który po prostu se ze mnie strzelił tak o jakiejś z dupy. Bo on po prostu biegł, biegł, mijaliśmy się na łączeniu tam, gdzie jest temperaturka i laby, upadł i myślałem, że to super pobiegł w prawo.
Co?
Nie odpaliła się ani dekontaminacja, ani się nie schował na skanie, nie schował się przy kiblach, więc mógł jedynie wybiec, ale jeżeli to dwadzieścia sekund, to wątpię, że to był super, tylko szeryf się zabił.
Ty, albo ewentualnie- Wiecie co? Jeszcze z czasem pasowałoby to, jakby to był Nexe, bo Nexe z nami był na paliwku, jak
Albo
No tak.
napełnialiśmy, po czym sobie wybiegł i już nie wrócił do nas, zatem to też by się pasowało, bo to było dwadzieścia sekund temu, jak on wybiegł sobie.
A, y... O, Mandziu,
Mhm.
A navcia zginęła w
poszedłem w lewo,
Ale nie głosujcie, bo to
tym momencie.
poszedłem w lewo, zostawcie mnie, ja wam coś powiem później.
ostatnie dziesięć sekund. Okej.
O, Nexe nam zdradzi tajemnicę.
A, czyli... O, super,
No.
Nie swoimi słowami.
tajemnica, lubię.
Tajemnica!
Tajemnica supera. Nexe. <laughs>
Już w kinach. <laughs>
O, to zaraz po tym sequelu o gościu, który był w saunie dwa.
Ja pierdzielę, dobra. Nie, nie robię tego zadania, w dupie to mam. I teraz patrzcie, widzowie, przem- ja... To jest, to jest, jesteśmy w filmie w tym momencie, musicie sobie wyobrazić teraz, teraz wiecie, powinna jakaś muzyka akcji wlecieć. Musicie sobie wyobrazić, że jesteśmy w filmie. Ja w tym momencie jestem taką karetką. Jesteśmy w filmie Zygzak McQueen, czy tam Auta cztery, nie? Normalnie tako. Ja jestem w tym momencie normalnie taką autem, furgonetką, która szuka kogokolwiek, który... E, żeby go uratować, poświęcę swoje życie, wiecie, to będzie zwrot akcji, nie? Poświęcę swoje życie, żeby obronić przyjaciela. On przemówi moim głosem, ja będę zwycięzcą. Tak jest plan. No tylko teraz trzeba jeszcze nie zginąć i znaleźć jakieś ciało, więc z tym już może być ciężej, żeby ten serial wyszedł, ale musimy być dobrej myśli, miejmy nadzieję, że tak się uda! Dobra, wychodzę stąd, speedrun normalnie taką, muszę wziąć łyka wody, bo mnie suszy.
Dobra. Pauszczam się, ma wpadka, nie zabijaj mnie, wiem, że nie chcesz mnie zabijać, super, jesteś ekstra. Wbiegam tutaj, widzę, wszyscy żyją, więc A B jest pewnie impostorem, bo biega cały czas z Mandziem, który jest czysty, więc A B jest po prostu sto procent impostorem, który troluje. Eee, ale mam to w dupie. Tu przybiega bladii i bladii jest szmatą, która niszczy mi serial i mi w dupę. Dziękuję. To tyle. Inżynier, widzowie. I to jest jakiś po po pozytyw spośród samych negatywów życia dzisiejszego. Bladii od razu idzie na lewo. Tutaj nikt mnie nie widzi, więc ja od razu skakuję. Cześć, diabełku. Diabełek przeszedł, A B, Blaki, Mandzio, Kucyk. Co Mandzio robi? I wybiega A B Mandzio.
Dobra, ja uciekam, dzięki.
No, nieźle, Nexe.
A, nie, nie próbuj nawet.
Co się stało? O co chodzi?
Ale niefortunna sytuacja.
Tłumacz się.
Dobra, to wyglądało tak.
No.
Słuchajcie, Generalnie Sara wygląda tak.
No, ja mam mówić i już mi przerywa. No, zabieraj czas dalej, tak, zabieraj czas dalej, no, sprawa wyglądała tak, że twój stary, no.
Wyciągnął pistolet i powiedział, że wygrał.
Cichaj,
Ma mikrofon, przykro
Dokładnie.
Niech Mandzio zacznie. Nexe
Nie no, bo grali, graliśmy we trójkę w kamień, papier i nożyce, Nexe odpadł, e, przepraszam, A B odpadł w pierwszej rundzie, a Nexe w drugiej rundzie pokazał pistolet zamiast nożyczek, zatem oszukiwał.
Ale kłamie.
Jest oszustem. Ale teraz pytanie. Kto mógł zamordować diabła, którego znaleźliśmy wraz z A B przy rakietce?
Niech teraz Nexe się wypowie.
Ja jeszcze się tylko zapytam, to była ostatnia runda
Dobra.
Dajcie się Nexe wypowiedzieć.
była, tak?
Dobra.
Dajcie się Nexe wypowiedzieć.
Dobra, uwaga, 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 uwaga.
Dajcie się Nexe wypowiedzieć.
Sytuacja była taka. Przepraszam, że claimuję swoją rolę, Mitrix, przykro mi. E, generalnie stwierdziłem, że wejdę sobie do wenta prawego od razu.
Czyli pusią jesteś.
Zamknij mordę. No i generalnie stwierdziłem, że będę sobie tam stał. No i sytuacja była taka, że Mandzio tak dziwnie tam stał, obok, obok Mandzia był A B i chłopaki dosłownie na pół sekundy weszli na rakietę. I nagle z niej wychodzą i idą w dół gdzieś tam pewnie do admina. Ja stwierdzam, okej, dobra, idę to sprawdzić, wychodzę z wenta, e, patrzę, co się dzieje i nagle Time Lord cofa Mandzia i jej biega do miejsca, gdzie akurat ja byłem, bo mnie nie cofnęło, bo byłem w wencie. I no, co można powiedzieć, no i, i, i weszliśmy na ciało w tym samym momencie, ciało zabił albo Mandzia, albo A B.
Głupoty gadasz.
Ale gdzie, gdzie ciało było?
Ciało było na rakietkach.
A, okej.
A Mandzio nie jest sześćdziesiąt i nie wydaje biegu, bo jest zbyt słodki.
Czekajcie, a to nie było tak, że diabeł umarł i się ożywił i znowu umarł? Bo tak to widziałem.
Mm, o i Karigoda.
Nie, tak nie wiem.
Karigoda!
To.
Duży mózgu.
Czyli mówicie,
Z jakiego powodu opowiadałem tą historię o kamień, papier, nożyce? No nie chciałem wydać Neksiaka, ale skoro Karigoda ładnie rozwiązałeś tą zagadkę, to pięknie, pięknie, dobra robota.
Tak, Nexe jest...
Nie no, nie ma, nie ma, nie ma.
Od razu sprzedał, nie oszukujmy się.
Nie, to jest wyrównane,
Nie, jestem inżynierem, to jest A B, dziękuję.
Słodziakom mówimy papa.
Wszystko by wam się udało, gdyby nie ten wścibski pies. Jest?
Ej, co tu się stało? Czemu jest koniec?
Nie wiem.
Bo ja zabiłem Blackiego jako szeryf.
Zabił.
Czemu?